Widzowie, dzisiaj będziemy grali sobie w Fightman Simulator. Ja sobie zrobiłem pięćset rebirthów, jak widzicie mam tysiąc osiemdziesiąt. Także ładnie. Tutaj mają jacyś ludzie po milion. Ja zrobiłem re-, rebirtha, gdy miałem ponad dwa i pół miliona, a siedemset ponad, zrobiłem ponad pięćset rebirthów naraz, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja zrobiłem rebirtha, też wydropiłem sobie takiego Angel Hydrę, który ma sto trzydzieści, bo weszedł update. Niestety nagrałem sobie jeden odcinek już, gdy robiłem te rebirthy i to było na update'cie, no ale mi się usunęło i trochę przypał, ale pokażę wam jedną rzecz na spawnie. Jest takie coś jak topka. I patrzcie, ja mam czterdzieści dwa przecinek czterdzieści pięć tryliona. No widzicie, jestem w topce. Tylko że teraz ja jestem na telefonie i tak średnio mi się przesuwa tą topkę. No mówię, mi się tak średnio to przesuwa. Dobra, jestem gdzieś tu na poboczach. O, tutaj jestem. sześćdziesiąty pierwszy już jestem, dopiero dzisiaj byłem czterdziesty. Także trochę beczka. Jeszcze się raz przejdę z tym. No mówię, Haven, sześćset koła. I obecnie moja gierka wycho-, wygląda tak. Wchodzę jed-, wchodzę jed-, z jednym. Idę tutaj na event, bo tutaj jest razy piętnaście, teraz jest jeszcze ra-, event razy dwa power, razy dwa training speed. Jeszcze wpiszcie sobie kod H E A V N, H, H E A V N i dostaniecie takie buściki na godzinę i teraz ja sobie przez pół godziny tak farmię już i pół, pół, tyś-, pół miliona już sobie tak zebrałem. I po sześćdziesiąt tutaj dostaję, bo jest dwa razy power event plus jeszcze boosty. I jeszcze patrzcie, jak ja to szybko zarabiam, bo dwa razy training speed, dwa razy training speed tu. Jeszcze jakbym kupił sobie dwa, w Game Passie dwa razy power, dwa razy training speed, dwa razy energy, dwa razy luck. To by było ładnie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, lajeczka, jeżeli wam się podoba. Ostatnio mało co się pojawi odcinków, ale nie mam czasu nagrywać, bo obecnie po prostu nie mam czasu. Nie mogę mówić, bo zbanują kon-, bo zablokują mi film, a dzisiaj będzie króciutki film. Dobra, ja sobie chwilę pozbieram i się zaraz widzimy. Dobrze? Dobrze. Mój cel jest taki, że ja się dostanę na Haven i po prostu potem sobie pootwieram jajka, może mi jeszcze starczy tego dwa iks luck. No, jeszcze sto tysięcy niecałe muszę zdobyć, no to myślę, że zdążę przez te pół godziny. Zebrałem przez pół godziny sto, pięć, pół miliona. Także nieźle.
<clears throat> Mogłem później sobie ten kod wpisać niby, ale teraz też szybciej zdobędę, bo mogłem to zrobić, gdy, gdy będę mieć tryliony. I żeby po prostu sobie więcej zarabiać, bo żeby brać dużo bardzo dobrych rękawic i bym miał razy cztery energię, bo dwa razy w evencie i dwa razy w, boost, w boostach. Także no. Dobra, no to dalej się zaraz widzimy. No widzicie, ja sobie zebrałem siedemset dwadzieścia tysięcy, no czy to jest tak, aż tak dużo na Haven. I teraz tutaj będę sobie pewnie losować, ale to poza odcinkiem. Ile się mogę brać tylko najsłabsze rękawice. No co ja wam powiem, ile ja dostaję? trzydzieści trzy biliony. No, mm, mm. Całkiem sporo, ale udało się więcej. To po prostu będzie do podfarmienia. Stręża i takie trzy brać toxic bloki. No i dobra, no to ja idę sobie awczyć znowu. Ja się będę zaraz z wami żegnał. Będzie taki krótki odcinek. To będzie mój najkrótszy odcinek, który nagrałem chyba. Ale trzeba. No, nie, że trzeba, ale po prostu nie mam dzisiaj siły nagrywać, widzowie. Chory jestem i jeszcze nie mam siły. Piszcie, czy mam kończyć karierę youtubera, bo nie wiem. Jestem słabym youtuberem. Pewnie będę kończył karierę niedługo. Dobra, ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dzwoneczek. Ja się z wami żegnam i pa.